Głoski z wioski. Prowadzi Ireneusz Ślusarczyk.
No i pragnę powitać Państwa w audycji Głoski z wioski. Wcześniej słyszeliście Państwo piosenkę, piosenkę w wykonaniu naszego przyjaciela Jurka Filara, Wagonowe Tralala, Ciuchcia Ekspres po Nidzie. Ona chyba tam nie dojeżdża, skąd jest nasz dzisiejszy gość. A gość to szczególny, bo to, szanowni Państwo, prawdziwy, prawdziwy sołtys i członek K G W, Łukasz Stanek. Łukasz Stanek, sołtys, członek K G W. Witam Cię, Łukaszu, bardzo serdecznie w Radio z Kulturą. Właśnie rozszyfrujmy może na początek ten tajemniczy skrót K G W.
Witam gorąco i ciepło wszystkich słuchaczy. Witam Cię, Irku. Skrót K G W. Koło Gospodyń Wiejskich.
Po prostu, po prostu.
Po prostu.
I jesteś również jego rzecznikiem.
Tak, taką funkcję mi powierzono. Jestem rzecznikiem, bo nie mogę być gospodynią.
Zgadza się. I będziemy dzisiaj rozmawiać właśnie o kole gospodyń wiejskich w Podchojnach. I chciałem cię zapytać na początku, jak to właściwie było? Zaczęło się od pewnego spektaklu?
Tak, tak. Zaczęło się od spektaklu. Byliśmy nieformalną grupą przyjaciół, rodziców, wtedy uczniów klasy pierwszej szkoły podstawowej w Podchojnach. Pani wychowawczyni poprosiła nas o zainscenizowanie przedstawienia dla dzieci. Przedstawienie miało tytuł Nie ma tego złego. I od tego się zaczęło. Byliśmy taką grupą nieformalną, spodobało nam się, zrobiliśmy przedstawienie, potem zaczęliśmy się spotykać i wtedy na jednym ze spotkań padła propozycja, a może by założyć koło gospodyń wiejskich.
To miód na moje serce, że zaczęło się od teatru, bo teatr jako dziedzina jest mi bardzo bliski. A powiedz, kiedy to było? W jakim to było? To było dawno?
Jeżeli chodzi o początek, tak.
To pierwsze wasze spotkanie, tak? I, i pomysł na to, żeby założyć koło.
Pierwsze nasze spotkanie miało miejsce cztery lata temu, natomiast koło jest dosyć stosunkowo młodym stowarzyszeniem. Powstało pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Zainicjowało je kilkanaście osób, a w tym momencie już mamy około czterdziestu członków i członkiń.
No właśnie i y, przypomnijmy, że gospodyniami audycji kulinarnej Masz Babo Placek były, można powiedzieć, dziewczyny gospodynie od ciebie, prawda?
Tak. Tak.
Marlena i Kasia.
Marlena i Kasia.
Zresztą zrobiły to znakomicie, ten swój debiut radiowy. No więc zaczęło się od spektaklu, a potem wszystko zaczęło się rozwijać. Ja jeszcze tylko chciałem zapytać, czy wcześniej w Podchojnach istniały, bo istniało jakieś koło, bo wiemy, że pewne tradycje koła mają często bardzo długie. Jak to było u was?
Tak, na Podchojnach istniało w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych koło gospodyń wiejskich. No niestety około w latach osiemdziesiątych ono no, przestało funkcjonować, potem panie chciały je jeszcze reaktywować, ale no niestety jakoś się no, to nie udało. Aż nastał ten rok dwa tysiące dziewiętnasty i pojawiliśmy się, i pojawiliśmy się my.
To jest niesamowite, bo będziemy za chwilę o tym mówić jeszcze, że o tym nowym spojrzeniu, bo nam może często słuchaczom też w miastach, którzy nas słuchają, koło gospodyń wiejskich kojarzy się, prawda, z takimi paniami, zresztą którym też się serdecznie kłaniamy, kłaniamy i bardzo cenimy ich pracę, ale tutaj to zupełnie nowe spojrzenie i nowe raz, rozdanie.
Tak.
Za chwilę o tym jeszcze powiemy, ale może chwilę o takim projekcie, który ja osobiście od razu zauważyłem. Trudno było nie zauważyć pięknych zdjęć i pięknych ludzi na kalendarzu wydanym właśnie przez wasze koło. Czy można coś więcej o tym?
Tak, to był nasz pierwszy duży projekt. Pomysł zrodził się w ten sposób, że chcieliśmy odejść od tego kanonu, od tej reguły kół gospodyń wiejskich, które no, zajmują się generalnie kulinarniami, kulinariami. My chcielibyśmy i chcemy i robimy to, promować kulturę regionu, jego tradycje, właśnie nie tylko kulinarne. I pojawił się pomysł stworzenia kalendarza na rok dwa tysiące dwudziesty, takiego dużego kalendarza ściennego, gdzie mogłyby się pojawić zdjęcia w strojach ludowych. Oczywiście na początku nie mieliśmy nic zupełnie, prawda? Stroje wypożyczyliśmy z Muzeum Sikieleckiej Stokarni. Dzięki życzliwości dyrekcji mogliśmy tam zrobić sobie sesję zdjęciową. Nasz przyjaciel, znany fotograf tutaj jędrzejowski, kolega Piotr Waleron, poświęcił nam cały dzień.
Pozdrawiamy Piotra przy okazji.
Tak, pozdrawiamy i dziękujemy. Poświęcił nam cały dzień i powstało kilkaset zdjęć z tego miejsca i kilkanaście właśnie jest na tym, jest w tym kalendarzu.
Kalendarz, właśnie, czy, bo mamy taki kalendarz, zdaje się, tutaj ze sobą jeden, jeszcze się tutaj ostał.
Mamy, mamy oczywiście.
Jest to, proszę Państwa, ja teraz oglądam ten kalendarz, Państwo tego nie widzą, znakomite zdjęcia Piotra Walerona, wspaniałe stroje, wspaniałe plenery Muzeum Wsi Kieleckiej w Tokarni.
Tak.
Czy chciałbyś może, nie wiem, zaproponować Państwu taki kalendarz? Mogą jakoś zdobyć? Ja tylko przypomnę, że adres mamy też mailowy tej audycji konkretnie. To jest wioski małpa radioskultura kropka p l, wioski małpa radioskultura kropka p l. Na ten adres możecie Państwo pisać, jeżeli tutaj nasz gość taki kalendarz zechce Państwu jeden ofiarować.
I jak najbardziej przekazujemy jeden kalendarz. Ostał się ostatni już. Przekazujemy jeden kalendarz dla słuchaczy. Kto pierwszy napisze tutaj, można wejść jeszcze na naszą stronę facebookową Koło Gospodyń Wiejskich Podchojny. Tam są właśnie zdjęcia tego kalendarza. Jeżeli ktoś napisze swoją opinię jako pierwszy, to przekażemy ten kalendarz właśnie.
Świetnie, bardzo się cieszymy. Proszę Państwa, bardzo warto, zwłaszcza tutaj się polecam taki ten kalendarz może osobom też z zewnątrz. Jest to doskonała reklama naszego regionu, te stroje, te zdjęcia, no i koło gospodyń wiejskich w Podchojnach. Jeszcze zanim zagramy piosenkę, chciałem Cię zapytać, bo wspomniałeś, że tam kilkaset fotografii powstało.
Tak.
No, siłą rzeczy w kalendarzu mamy dwanaście miesięcy. Co się stało, co zrobiliście z, z resztą? Czy jakoś wykorzystało to, to prężne koło gospodyń wiejskich? Te?
Oczywiście, że tak. Kilkadziesiąt zdjęć, wybraliśmy kilkadziesiąt zdjęć, które z przyczyn technicznych no, nie mogły się ukazać w tym kalendarzu. I w grudniu dziewiętnastego roku zrobiliśmy wystawę w szkole podstawowej w Podchojnach podczas jasełek, które tam się odbywały. No, mieszkańcy mogli obejrzeć więcej zdjęć, mogli, mogli podziwiać po prostu nas w tych pięknych strojach.
Bo rozumiem, że szkoła podstawowa udzieliła wam schronienia jako kołu, tak?
Tak, tak, tak. I tutaj wielki ukłon dla pana dyrektora Ryszarda Bielaka, który udzielił nam schronienia. Jedno z pomieszczeń takich socjalnych przekazał nam na, na, na siedzibę koła gospodyń. My je wyremontowaliśmy własnym sumptem, własnym, własną pracą, pozyskaliśmy też środki zewnętrzne. Powstała piękna kuchnia, która myślę, że będzie również służyła dzieciom do zajęć lekcyjnych, takich praktycznych, jak również gronu pedagogicznemu. Także wielki ukłon dla pana dyrektora.
To bardzo, bardzo zacne, że, że też właśnie przy okazji waszej działalności inni, najmłodsi, nawet dzisiaj Dzień Dziecka, najmłodsi mogą po prostu z tego zwyczajnie korzystać. Jeszcze tylko chciałem cię zapytać o tę wystawę, bo tam e, wydarzyło się coś szczególnego?
Tak, oprócz tego, że wydarzyła się wystawa, honorowe członkostwo otrzymało dwie osoby.
szczególnego?
Nasz pan burmistrz Marcin Piszczek jest honorowym członkiem naszego koła i kolega Piotr Waleron, dlatego że no, nie jest mieszkańcem Podchojn, a sąsiedniej wsi Wilanowa, to w ten sposób chcieliśmy go uhonorować. Natomiast pan dyrektor dostał piękny, wspaniały, duży, duży obraz na płótnie przedstawiający całą naszą zacną grupę.
Pozdrawiamy, szanowni państwo, wszystkich ludzi dobrej woli i z władz, również, którzy no, okazują sympatię i pomoc takim inicjatywom. Teraz, jeśli pozwolisz, zagramy piosenkę nieco przewrotną, ale w charakterze audycji i za chwilę wracamy do Państwa. Naszym gościem jest Łukasz Stanek, sołtys Podchojn, członek K G W, czyli Koła Gospodyń Wiejskich i jego rzecznik prasowy.
Dziś wieczorem po robocie od obory zamknę wrota, zmordowany, lecz szczęśliwy, no bo jutro jest sobota, a w sobotę wyjmę motor, niecodziennie taka fucha, bo nareszcie w okolicy coś dla ciała i dla ducha. A w sobotę do remizy na zabawę, tam dziewczyny z całej gminy są ciekawe. Spijaj siarę spod bufetu, póki bufet jeszcze jest. Ej, zabawa w takiej głuszy fajna rzecz. A w sobotę do remizy na zabawę, tam dziewczyny z całej gminy są ciekawe. Spijaj siarę spod bufetu, póki bufet jeszcze jest. Ej, zabawa w takiej głuszy fajna rzecz.
Tu dopiero się wyżyjesz, co imprezę jest zadyma, taki sprawdzian dla twardzieli. Nie masz w łapie, nie wytrzymasz. Nie jednego już ponieśli wprost z zabawy do kostnicy. To nic, że sztacheta w plecach, ale sława w okolicy. A w sobotę do remizy na zabawę. Tam dziewczyny z całej gminy są ciekawe. Spijaj siarę spod bufetu, póki bufet jeszcze jest. Ej, zabawa w takiej głuszy fajna rzecz. Ja w sobotę do remizy na zabawę. Tam dziewczyny z całej gminy są ciekawe. Spijaj siarę spod bufetu, póki bufet jeszcze jest. Ej, zabawa w takiej głuszy fajna rzecz. Tutaj czujesz się jak książę, pijąc smaczne, proste wino. A gdy głowa zacznie ciążyć, za remizę trza z dziewczyną. Chętnych panien będzie mnóstwo, palców braknie, by je zliczyć. Jeśli tylko z szykiem krzykniesz: hej, mam motor najpiękniejszy w okolicy. A w sobotę do remizy na zabawę. Tam dziewczyny z całej gminy są ciekawe. Spijaj siarę spod bufetu, póki bufet jeszcze jest. Ej, zabawa w takiej głuszy fajna rzecz. A w sobotę do remizy na zabawę. Tam dziewczyny z całej gminy są ciekawe. Spijaj siarę spod bufetu, póki bufet jeszcze jest. Ej, zabawa w takiej głuszy fajna rzecz.
Wracamy po przerwie, a w sobotę do remizy na zabawę. Piosenka nam towarzyszyła nieco przewrotna, satyryczna. Przypominam, że słuchacie Państwo Radia z Kulturą. Jesteśmy podczas audycji Głoski z wioski, a naszym gościem jest Łukasz Stanek, sołtys, członek Koła Gospodyń Wiejskich Podchojny i jego rzecznik. Witam Cię po, po przerwie. Rozmawialiśmy o tym, Jak dzisiaj koło funkcjonuje, koło, które założyliście, które właściwie wymyśliliście, a zaczęło się od spektaklu, co mnie bardzo ucieszyło, czyli od wspólnej produkcji dla dzieci, po prostu grona znajomych i stąd pomysł, żeby założyć koło. Chciałem tylko przypomnieć Państwu, że mówiliśmy też o kalendarzu przepięknym. Zdjęcia wykonał Piotr Waleron, zdjęcia odbyły się w Muzeum Wsi Kieleckiej w Tokarni. I ten kalendarz, w którym głównymi bohaterkami są panie wspaniałe i bohaterami również, ale to chciałem w drugiej kolejności powiedzieć, ale głównymi bohaterkami oraz bohaterami e, tak, są e, członkowie Koła Gospodyń Wiejskich Podchojny.
I bohaterami. Dziękuję.
Ten kalendarz możecie Państwo dostać, pisząc na adres wioski małpa radioskultura kropka p l i pierwsza osoba, która napisze, wyrazi swoją opinię. Tutaj Łukasz zaproponował
Swoje wrażenia
swoje wrażenia. No właśnie, wrażenia z czego?
z kalendarza.
Z kalendarza. No na pewno będą znakomite. Dostanie ten kalendarz, może nawet jak będzie chciał z podpisami.
<laughs> Oczywiście.
Nie wiem, czy całe koło się tam e, zmieści, ale, ale będą próbować. Szanowni Państwo, wspomniałem na początku w pierwszej części naszej audycji o tym, e, że dzisiejsze koło gospodyń wiejskich to niekoniecznie takie, które wyobrażamy sobie wspominając, nie wiem, jakieś nasze, przypominając sobie nasze obrazy gospodyń jako takich, prawda? Wy to w większości bardzo młodzi ludzie, młodzi ludzie, młode osoby i to koło już nie zajmuje się tylko pieczeniem ciast, prawda?
Tak.
Czy możemy coś na ten temat więcej, więcej powiedzieć?
Tak, no jak na początku powiedziałem, chcieliśmy złapa- złamać ten stereotyp wyobrażania koła, które właśnie zajmuje się pieczeniem ciast, robieniem wieńców na, na, na dożynki, chociaż od tego się zupełnie nie odżegnujemy. Jak najbardziej chcielibyśmy to robić, ale bo jest to bardzo chwalebne i potrzebne, prawda, żeby to, żeby to robić.
Bo jest to bardzo chwalebne, tak, tak.
Natomiast my chcielibyśmy kultywować to nasze dziedzictwo kulturowe, historię regionu, tradycje, ale nie tylko właśnie te, te kulinarne.
Ale też różne, przepraszam, że się wtrącę, takie charytatywne też podejmujecie działania, prawda?
Jakby tak, tak, tak. No w, w tym roku po raz pierwszy braliśmy udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Zbieraliśmy pieniążki dla chorych dzieci na sprzęt medyczny. Cała impreza odbyła się w Centrum Kultury. No i tutaj dziewczyny akurat popisywały się swoimi umiejętnościami kulinarnymi, różnego rodzaju słodkości, ciasta, nawet pojawił się żurek, który, który pomógł, po, wspomógł potem sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i też dzięki temu, że dostali ten żurek, mieli siłę grać do końca.
Właśnie pomyślałem sobie teraz o takim świętokrzyskim żurku.
Zebraliśmy, oho, ho, żurku, tak?
Tak, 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 tak.
Świętokrzyski żurek i świętokrzyska zalewajka, chyba z tego słyniemy. Zebraliśmy tysiąc osiemset osiemdziesiąt złotych i osiemdziesiąt groszy.
Proszę, to bardzo.
Brakło nam dwadzieścia groszy, <laughs> żeby przekroczyć magiczną kwotę.
Ale to i tak ładna cyfra bardzo jest.
Dokładnie tak, dokładnie.
No i obiecujecie pewnie, że następnym razem przebijecie tę kwotę, tak, że
Oczywiście, że tak. Oczywiście przebijemy kwotę. Mamy już na to swoje pomysły.
dzisiejszy świat kultury także dla kół wiejskich stawia niewiele też trudności, ponieważ trzeba czasami wstrzelić się, mówiąc tak brzydko, w projekty, o których w naszej audycji Pora na doktora wspominała doktor Karolina Jarosz.
Tak.
No właśnie, czy, czy, czy próbujecie swoich sił również w tej dziedzinie?
Tak, oczywiście, ponieważ z reguły ludzie myślą, że koło gospodyń wiejskich, tak jak wcześniej mówiłem, to tylko pieczenie ciast i, i tak dalej. Powiedzmy sobie tak, koło gospodyń wiejskich ma statut stowarzyszenia. Jesteśmy wpisani do spisu, do rejestru Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i co daje nam podstawy do tego, jako zwykłe stowarzyszenie ubiegać się o środki zewnętrzne. Nie są to tylko środki unijne, ale środki na przykład z Urzędu Marszałkowskiego. Napisaliśmy kilka projektów, na niektóre jeszcze czekamy na rozstrzygnięcie. No niestety sytuacja związana z koronawirusem no, przedłuża jak gdyby rozstrzygnięcie pewnych konkursów. Natomiast już mamy pewne zapewnienia, pieniążki. Dostaliśmy informację tydzień temu, że, że będziemy organizowali piknik sportowy, który miał odbyć się no, na rozpoczęcie lata, ale chyba go przełożymy i będzie na zakończenie lata, na zakończenie wakacji, o ile sytuacja na to pozwoli. Napisaliśmy również, napisaliśmy również projekt do programu Etnopolska, który właśnie promuje dziedzictwo kulturowe naszego regionu i tutaj również czekamy na decyzję. Chcielibyśmy podjąć taką dalszą współpracę z Muzeum Wsi Kieleckiej i, i, i dzięki nim tutaj, dzięki muzeum działać.
No słyszeli Państwo, działają od niedawna, wiele pomysłów, wiele już zrealizowanych projektów. Ja tylko jeszcze zastanowiło mnie, czy nie warto by powiedzieć o tym, co tak wspomniałeś, o tym, jak właściwie założyć. Gdyby ktoś teraz z naszych słuchaczy, pań czy, czy, czy panów, pomyślał sobie, o dobry pomysł, żeby założyć takie koło. To może jeszcze króciutko, Łukaszu, przypomnij, jak to należy zrobić.
Mhm. Wystarczy udać się do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, tutaj do oddziału naszego w Jędrzejowie. Tam oczywiście panie pomogą, pokierują, ale no oczywiście potrzebna jest grupa ludzi, prawda? Grupa osób zaangażowanych w to. Potrzeb-, no, no, trzeba napisać statut takiego, takiego koła gospodyń wiejskich. Należy rozpocząć zebraniem takim członkowskim. I tyle w sumie. Potem następne dokumenty trzeba złożyć w Agencji Restrukturyzacji.
Rozumiem, że gdyby ktoś z Państwa miał jakieś pytania, może pisać na ten adres wioski małpa radioskultura kropka p l.
Jasne.
Jeszcze chciałem zapytać, a w, w działalność powiatu również jakieś konkursy związane bierzecie udział?
Tak, tak. Ostatnio braliśmy udział w pięknym pikniku Bezpieczny i ekologiczny powiat, który organizował nasz starosta. No i również dziewczyny tutaj kulinarnie, kulinarnie się zaprezentowały. No, przez nasze stoisko przeszło około kilkuset dzieciaków i każdy mógł liczyć na słodki poczęstunek. No, czekamy jeszcze na rozstrzygnięcie jednego konkursu. Złożyliśmy wniosek do starostwa powiatowego. Chcemy kupić sobie stroje ludowe, gdyż jesteśmy młodym kołem. No, jeszcze tego się nie dorobiliśmy. Jak mówiłem wcześniej, w kalendarzu wystąpiliśmy w wypożyczonych strojach, a nie przystoi, żeby tak prężnie działające koło nie miało strojów ludowych.
Tak.
Jak tutaj widzisz, Irku, prezentuje się w t-shircie.
Tak. A, rzeczywiście, ja teraz dopiero zwróciłem uwagę, ale piękny t-shirt, rzeczywiście.
Takim tutaj. Tak, tak, mamy, mamy tutaj swoje t-shirty z pięknym logo i napisem.
Jest bardzo ciekawie jest w radio właśnie mówić, prawda, jak Państwo tego nie <laughs> widzą, ale to może ja opiszę. Jest to taki okrąg z takimi wzorami, coś jak wycinanka, coś jak, proszę Państwa, takie ręcznie robione ozdoby na choinkę, nie wiem, to mi przychodzi do głowy, a w środku tego okręgu jest dużymi literami napisane K G W Podchojny.
Proszę, jak, co widzisz? Tak,
Nie wiem, coś pewnie tutaj źle odczytałem, ale to jest moja, to jest moja interpretacja.
tak jest. I słuszna.
To bardzo się cieszę. Jeszcze powiedzmy w takim razie, gdyby ktoś chciał dołączyć, czy jesteście już zamknięci, ta liczba jest zamknięta, zaryglowana, czy, czy można do was się jakoś zgłosić?
Absolutnie nie jesteśmy zaryglowani, zamknięci, jesteśmy otwarci na współpracę, na nowych członków, prawda, na nowe osoby, które chciałyby ze, z nami współpracować. Także zapraszamy, drzwi szeroko otwarte.
Mamy swój profil na, na Facebooku. Nam wystarczy tylko wpisać Koło Gospodyń Wiejskich, K G W Podchojny. Tam możemy się wszystkiego dowiedzieć o naszej działalności. Jeżeli kogoś interesuje, może zobaczyć i zapraszamy.
Łukaszu, pięknie Ci dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że tą audycją też pokazujemy, że właśnie takie inicjatywy koła kół gospodyń wiejskich, wszelkie inicjatywy dziejące się w małych miejscowościach mają duży sens i należy działać, proszę Państwa. Jak mówił papież Franciszek, trzeba wstać z kanapy czasem tylko. Szanowni Państwo, naszym gościem audycji Głoski z wioski był Łukasz Stanek, sołtys wsi, członek Koła Gospodyń Wiejskich i rzecznik prasowy Koła Gospodyń Wiejskich w Podchojnach.
Pras-
Bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze tak? Coś chciałeś dodać?
Rzecznik prasowy. Mogę być rzecznikiem pracowym,
Rzecznik prasowy. Pracowy powiedziałem. A bo my tacy wszyscy jesteśmy zapracowani.
bo pracujemy, bo jesteśmy zapracowani, tak?
Tak, tak, tak. I stąd to przejęzyczenie.
Ale to fajnie, bo to może być nowa funkcja, rzecznik pracowy.
Bardzo dobre, bardzo dobre, należy to rozważyć.
Od pracy, tak, od pracy się nie odżegnujemy.
Dziękujemy raz jeszcze za miłą rozmowę. Mam nadzieję, że wielu z Państwa słuchali, słuchało i no, coś może też skorzystało. Może jakaś inicjatywa, może jakiś pomysł.
Zachęcamy.
Zachęcamy bardzo serdecznie. Dziękuję jeszcze raz. Do usłyszenia.
Dziękuję.
Głoski z wioski. Prowadzi Ireneusz Ślusarczyk.
Drodzy słuchacze Radia z Kulturą, jeśli podobają się Wam nasze audycje i chcecie, aby powstawały kolejne ciekawe programy dla dzieci, młodzieży i dorosłych, prosimy, wspierajcie Radio z Kulturą. Bez Waszego wsparcia długofalowe działanie nie będzie możliwe. Nawet symboliczne, ale regularne wsparcie sprawi, że razem z Radiem i Instytutem Kultury Ireneusza Ślusarczyka będziecie realnie tworzyć kulturę. Jeśli masz pod ręką coś do pisania, zapisz proszę numer konta, który podamy za chwilę. Dziękujemy, że dziś nas słuchasz. Powiedz znajomym, jak można nas posłuchać. Wesprzyj nas. A oto numer konta: dwadzieścia cztery siedemnaście pięćdziesiąt zero zero dwanaście zero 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 czterdzieści jeden zero cztery dwadzieścia jeden siedemnaście. Powtórzę. dwadzieścia cztery siedemnaście pięćdziesiąt zero zero dwanaście zero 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 czterdzieści jeden zero cztery dwadzieścia jeden siedemnaście. W tytule wpisując darowizna na cele statutowe. Wesprzeć Radio Instytut możesz także wchodząc na stronę w w w kropka instytut kultury kropka org kropka p l ukośnik wspieraj. Dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie. Instytut Kultury Ireneusza Ślusarczyka. Z nami tworzysz kulturę.